Kriolipoliza i modelowanie ciała w Bielsku-Białej Pipa Gabinet Kamyczek. Kriolipoliza modelowanie ciała w gabinecie masażu Kamyczek. Sylwetka, w której obecna jest nadmierna ilość tkanki tłuszczowej, może być skutecznie modelowana dzięki zabiegom kriolipolizy. Wybrane obszary są schładzane, co powoduje naturalnie rozbijanie się i redukcję komórek tłuszczowych. Pierwsze efekty widoczne są już po kilku dniach od zabiegu, natomiast najbardziej wyraźne pojawiają się po około miesiącu. Kriolipoliza okazała się skuteczna już dla wielu osób na całym świecie. Zabiegi kriolipolizy przeprowadzane są również w Bielsku Białej w gabinecie Kamyczek. Jeśli dieta i ćwiczenia zawodzą, kriolipoliza może okazać się idealnym rozwiązaniem, które jest całkowicie bezpieczne, skuteczne i bezbolesne. Zapraszamy. Cennik naszych usług znajduje się tutaj. Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz pięćset pięć pięćset dziewięćdziesiąt czterysta sześćdziesiąt jeden. Napisz e-mail lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.